Skąd takie komentarze, gdy tylko ktoś wrzuci ofertę płatnej konsultacji numerologicznej lub sesji ezoterycznej? Czas na małą analizę energetyczno-psychologiczną. Dlaczego zwykły post z ofertą wywołuje falę żądań darmowej wróżby i komentarzy o naciąganiu? Racjonalizacja zazdrości. Wielu ludzi nie stać lub nie chcą inwestować w rozwój. Zamiast przyznać, chcę, ale nie mogę, wolą zdewaluować usługę. To bez sensu i tak to nie działa. To mechanizm obronny, tłumaczymy sobie, że coś bezwartościowe, by nie czuć dyskomfortu, że tego nie mamy. Dysonans poznawczy. Gdy czyjaś oferta burzy czyjś światopogląd, praca z energią to nie praca, pojawia się dysonans. Aby go zmniejszyć, ludzie deprecjonują usługę. Prawdziwi mistrzowie nie biorą pieniędzy. To nie jest o tobie, to o ich wewnętrznej potrzebie spójności. Żądanie darmowej porady to kradzież. To proste. Czas i energia, które poświęcamy na przygotowanie i przeprowadzenie sesji, to realny koszt. Żądanie szybkiej darmowej porady to jak żądanie darmowego obiadu w restauracji. To brak szacunku dla lat nauki i czyjegoś życia. To zwykła kradzież czasu i energii. Projekcja lęków. Komentarze „ja bym się wstydził brać za to pieniądze” często są projekcją własnych blokad. Ludzie projektują na ciebie swój wstyd, strach przed oceną lub poczucie bycia niewystarczająco dobrym. Ukryta fascynacja. Paradoksalnie, niektórzy hejterzy to twoi najwięksi fani. Są zafascynowani tematem, ale boją się w niego wejść. Ich atak to często forma ukrytego wołania. Chcę wierzyć, ale boję się, że to oszustwo, więc lepiej to zdyskredytuję. Pamiętajmy, płatność to forma zdrowej, energetycznej wymiany i szacunku. Żądanie czegoś za darmo to po prostu kradzież. Szanujmy swoją pracę, energię i nawzajem. A ty co o tym sądzisz? Chcesz poznać swoją przyszłość? Zapraszam na moją stronę na płatny odczyt.